Zadanie siódme. Wartość wyrażenia 6 do 8 przez 2 do 4 jest równa. I teraz tak, tu mamy działania na potęgach. To 6, jak mogę rozpisać? To jest 2 razy 3, prawda? I do 8 przepisuję. Po prostu tutaj inaczej zapisałam to 6 jako 2 razy 3. Na dole nic nie mogę zrobić, więc przepisuję. To się równa. I teraz tak, jak mam mnożenie i mam te liczby do potęgi, to mogę sobie tu tak zapisać, że to jest 2 do 8 razy 3 do 8 przez 2 do 4. Jak tu by było dodawanie, to nie możecie tego ruszać. To jest bardzo ważne. I teraz tak, to się równa. I teraz pamiętacie, albo inaczej ja to Wam pokażę. Możecie od razu, dobra, bo chciałabym Wam za dużo. Ile tu mam ósemek? Mam 8 ósemek, czyli 2 razy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 razy 3 do 8, a na dole mam 2 do 4, czyli mam raz, 2, 3, 4 dwójki. To mi się poskraca. To ile mi tu dwójek zostało? 4. Czyli mam 2 do 4 razy 3 do 8. Odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. Ale co ja chciałam Wam powiedzieć? Na zielono to będę pisać. To możecie zrobić od razu z właściwości, skorzystać z właściwości potęg. W jaki sposób? Jeszcze raz to przepiszę. 2 do 8 razy 3 do 8. Czyli tu było pierwsze rozwiązanie, a tu będzie drugie. Przez 2 do 4 to się równa. Jak mam potęgi i te potęgi mają takie same podstawy, no nie? To wykładniki przy dzieleniu odejmuję, czyli jest 2 do 8 minus 4 razy 3 do 8, czyli jest 2 do 4 razy 3 do 8. Ja Wam w opisie wrzucę filmiki odnośnie potęgowania. Jeśli tutaj tego w ogóle nie jarzysz, o czym ja to Ciebie mówię, to sobie zerknij tam. Tam po prostu rozpisuję właśnie, dlaczego się to tak skraca i tak dalej, i tak dalej. No to trzymajcie się cieplutko, buziaki.